Hej, dziś wracam do Was z kolejnym konkursem. Tym razem do wygrania będzie w nim nie klasyczna przygodówka, ale platformówka polska z lat 90., mianowicie Lew Leon. I mam do rozdania 4 egzemplarze tej gry do odebrania w GOG.com. No i GOG.com jest oczywiście sponsorem nagród. Aby zdobyć jeden z egzemplarzy gry, należy odpowiedzieć na proste pytanie. Mianowicie, jaki jest Twój ulubiony zwierzęcy bohater gry komputerowej? Niekoniecznie grywalny, może to być postać poboczna. I dlaczego? Odpowiedź oczywiście należy uzasadnić. Spośród Waszych zgłoszeń, mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej, wybiorę 4 osoby, których uzasadnienia najbardziej przypadną mi do gustu. No i te osoby oczywiście otrzymają egzemplarz Lwa Leona na GOG.com. Na zgłoszenia czekam tydzień do 18 lipca, czyli do czwartku do północy. I jak to u mnie bywa, odpowiedzi należy wysyłać mailowo na adres vicek11@gmail.com bądź w wiadomości prywatnej na profilu facebookowym kanału vicek83. Regulamin konkursu znajdziecie w opisie filmu. Jeszcze raz zapraszam wszystkich do uczestnictwa, bo mimo że nie mamy do czynienia z przygodówką, to jednak wiem, że na moim kanale jest sporo osób, które mają sentyment do gier z lat 90. No i ja również mam taki sentyment. Mam też wielką sympatię do platformówek i w ogóle do polskich gier. Także jeszcze raz zachęcam do wzięcia udziału, trzymajcie się i do usłyszenia.